Cześć kochani, witam Was serdecznie. Nie uwierzycie, ale obuźni-, obudziliśmy się spóźnieni. To się nie zdarza, bo my nigdy budzika nie ustawiamy, bo Łucja zawsze nas budzi o godzinie piątej. Nic się nie zmieniło, standardowo poszła spać o szóstej, pobudek miała dwie w nocy, a mimo to, słuchajcie, wstaliśmy za dziesięć siódma. Jak ja zobaczyłam, że jest za dziesięć siódma, o siódmej mieliśmy wyjechać, no to już wiedziałam, że po prostu super. Dzieci ogarnęłam raz, dwa, no takie raz, dwa, jest za dwadzieścia ósma i dopiero będziemy wyjeżdżać. Mamy dzisiaj masę ważnych spraw, dlatego trudno, po prostu sklep później otworzymy. Nie chcieliśmy tego robić, no ale tak wyszło, życie. Mąż właśnie dopina jeszcze ostatnie zamówienie do hurtowni i lecimy na zakupy, potem do hurtowni papierniczej, w kilka jeszcze innych miejsc. No czwartek trochę szalono się, szalonie się, szalenie się dla nas zaczął. No ale cóż, dobra, ja dzisiaj planowałam sukienkę, obcasy założyć do Zgorzelca, tak, a jestem po prostu w koszuli, leginsach i w moich czarnych butach, e, więc tak, Lucja już tutaj oczywiście przyszła, tak, tak, mhm, w jednej skarpecie standardowo. Dobra, nie gadamy, jedziemy. Okej, spore zakupy dzisiaj za nami, więc mały food haul. Tu mam picie, jakieś tymbarki jabłkowe, oshi, tu jest jeszcze takie picie, to wszystko już z myślą o świętach. Chusteczki do nosa, nasze ulubione pomidorki, dwa opakowania, chlebek żytni, brałam trochę więcej, dlatego się tutaj będzie przejawiało nieraz pieczywo. Bułeczki razowe i normalny chlebek. Taką surówkę gotową, jeden musik, bo Łucja już jadła. Porzeczki przydadzą mi się na ciasto, dowiecie się jakie. Ale to w swoim czasie. Jeden serek żółty, sałata, mąka ziemniaczana, takie ciasteczka jaglane, nasze ulubione batony raw. Potem mamy pietruszkę, która będzie mi potrzebna do ryby po grecku. No i a ze spożywczych jeszcze te szyneczki, już jedną otworzyłam, bo już dzieci właśnie jedzą śniadanko, dlatego korzystam z okazji. I byliśmy w hurtowni papierniczej. Dla mnie papier, ja w taki papier pakuję prezenty. Klej, bo odpadły mi cekiny z butów, słuchajcie. E, Takie karteczki, one mi się przydają do, jak sprzedaję ubrania, to sobie zaznaczam kto dla kogo, takimi właśnie karteczkami. Ignacy wybrał takie oczy, będziemy robić świąteczne ozdoby. Mm, Takie cuda i klej. Jeszcze trochę w hurtowni kupiliśmy, ale po prostu wszystko jest tak pomieszane, że pokazuję Wam częściowo. Ja to rozkładam po szafkach i pokażę Wam resztę. Kolejna rzecz z hurtowni papierniczej to takie trzy plasteliny, modeliny i taki, słuchajcie, masa papierowa, którą można malować. Super, bałwanka dzisiaj Ignaś ulepi, będzie sobie malował go. Ekstra, więc po prostu wynaleźliśmy fajne rzeczy na spędzanie miło czasu. Więc to jest Ignasia i ja przechodzę do dalszych zakupów, żeby móc to rozpakowywać z Lidla. Czystek, makaron, pieczarki, cukier puder do ciast, śmietanka trzydziestka do ciast, Melisa ze skórką pomarańczy. Tą herbatę wzięłam w hurtowni, jest to miętowa z miodem. Dalej mamy kilka takich soczków jabłkowych, tylko dalej nie wiem, gdzie one są. Dwa razy kapusta kiszona, bo ostatnio kupiłam kapustę kiszoną i ją zjadłam. Ogórki takie ja je uwielbiam zarówno do kanapek, jak i do sałatek. Woda dla dzieci, woda dla dzieci, woda dla mnie i dla mojego męża. Pomarańcze, seler, którego potrzeba dużo. Pastę z wawrzyńca z grillowaną cukinią i curry, uwielbiam. Tutaj trochę słodyczek do paczek jeszcze, bo no oczywiście każdemu muszę coś dorzucić. I kolejne dwa picia męża. Dobra, rozpakowuję dalej. Ostatnie rzeczy z Lidla to kolejne żelki do prezentu. Rumianek taki karmelowy, bardzo smaczna herbata. Pieprz czarny, po prostu kukurydza do sałatki. Dokupiłam trzy buraki, mimo że mam, ale obawiam się, że mi zabraknie, a ja bardzo lubię, jak barszcz jest taki na maksa esencjonalny. Dokupiłam marchewki, którą też mam, ale po prostu i ryba po grecku, i barszcz, no i chcę jeszcze rosół w międzyczasie zrobić przed świętami, więc dokupiłam. Jabłuszka, bułka tarta, której normalnie w domu nie używam, ale krokiety muszą być z bułką tartą. Zwykłe białe bułeczki, które zaraz zamrożę. Kupiłam cappuccino. Ja w ogóle nie piję cappuccino, ale moja mama, moja babcia jest miłośniczką cappuccino. I również drugi dzień świąt spodziewam się gości z Danii, słuchajcie. Moja kuzyn, nie, no, kuzynka męża, bym raczej powiedziała. Bardzo możliwe, że przyjedzie ze swoimi dziećmi, z mężem. No i chcę po prostu mieć czym poczęstować, nie tylko zwykłą kawą z ekspresu. E, kolejna sałata. Ryż jaśminowy, już dawno ryżu w ogóle nie jedliśmy, w ogóle ryżu nie kupujemy, tak nam nagadaliście o tym ryżu, że jest taki straszny, ale wzięłam, bo Ignaciowi się zamarzyła zupa pomidorowa z ryżem. No i mamy pastę do kanapek ulubioną z ciecierzycą, pieprzem i czarnuszką, groszek i kolejne soczki. Słuchajcie, Łucja marudzi, ja muszę się trochę streszczać i, i kończyć i kłaść ją na drzemkę. Dobra, dobra, lecę. Kochani, nie uwierzycie, już jest godzina pierwsza, my dopiero otwieramy kalendarz, no ale Ignacy jest z nami, więc otwieramy. Tak, nareszcie rano nam się to nie udało, więc dopiero pięć okienek zostało. Tak, uwaga, uwaga, słuchasz? Codzień niespodzianek szukasz radośnie, a armia żołnierzy coraz szybciej rośnie. Dziś ktoś dołączy do tej brygady. Przepatrz szybko w salonie szuflady.
Codziennie narzekam i marudzę, jak moje włosy wyglądają, ale teraz to po prostu przeszły same siebie. Związałam je tylko, jak wpadłam do domu. Powiem Wam, że wczoraj miałam tak pracowity wieczór, no cząsteczkę mogliście zobaczyć. Wyprasowałam te zasłony nowe, powiesiłam je, powiązałam je w takie kokardy, ustawiłam już na parapetach, tak jak to wyglądać będzie. E, pomarańczy nie powiesiłam, wyprałam ten dywan dodatkowo, nałożyłam sobie hennę na brwi, jeszcze jest ciemno, ja wiem, ale będzie, jutro będzie lepiej. <laughs> Więc tak, rozłożyłam dzisiaj te wszystkie zakupy, nienawidzę tego robić. Jak robić zakupy, jak Cię mogę jeszcze, to po prostu rozkładać to wszystko to jest jakiś koszmar. I w ogóle pomyliły mi się dni, bo byłam przekonana, że dzisiaj jest piątek i dzisiaj robię śledzie po kaszubsku, bo ja po prostu robię je później. Wam już polecam robić, jak chcecie jeść je na święta. No ale dobra, ja dopiero jutro robię, więc tyle mi dzisiaj odeszło tak naprawdę roboty. Usiadłam dopiero, złożyłam dla Was vlogmasa, jest godzina czternasta, Łucja śpi. No i tak to właśnie u nas wygląda. Potem na sto procent spacer, potem na sto procent jeszcze zajmowanie się po prostu dziećmi. Obiadu nie gotuję, bo wczoraj tyle spaghetti mi wyszło, że tylko makaron muszę dogotować, w sensie sosu do spaghetti. Więc tyle mi dzisiaj odchodzi, ale pomyślimy coś o podwieczorku, żeby było coś fajnego, bo ja nie lubię jak tak nie mam nic dla tych moich dzieci dodatkowego. Może zrobimy jakieś bułeczki ze szpinakiem, a może jakieś na słodko, no pomyślimy na pewno, zobaczymy. Jak na razie energii powiem szczerze, że brakuje mi, to nie takiej, bo kawa mi ją dała, sen nawet całkiem w porządku był, ale czuję się taka po prostu wypompowana, nie wiem, no hmm, tak się mama nie inaczej, może po prostu, tak jak mówię, komputer tutaj stoi, nie pokazałam Wam reszty zakupów, bo już po prostu musiałam Łucję usypiać, kupiłam jeszcze natkę pietruszki, jakieś chipsy jeszcze się pojawiły, jeszcze dwie jakieś inne herbaty, yy, jeszcze jedna śmietanka trzydziestka, więc kilka jeszcze tam rzeczy było, no ale już też bez przesady. Pokażę Wam tylko, obrócę kamerę, co jeszcze w hurtowni papierniczej kupiliśmy. No i tyle. Matko, padam z nóg, padam z nóg. Ja już bym tak chciała święta, chciałabym po prostu odpocząć i nic nie musieć, ale jeszcze tyle trzeba. No niestety, chociaż pocieszam się, tak jak mówię, dzisiaj się cieszyłam, że piątek, że to już weekend, ale no nie, jeszcze nie, jeszcze trochę. Dobra, i widzicie? Siedzę w domu i tak gadam. Ale naprawdę z czegoś musiałam zrezygnować, bo jak widzicie teraz sklep z ubraniami, zawieszona działalność, znaczy nie w sensie zawieszona, mam działalność dalej otwartą, normalnie nie zawieszam działalności, ale w sensie takim, że nie zamawiam żadnego nowego towaru dopiero po nowym, nie po nowym roku, po świętach, nie po nowym roku, tylko po świętach, tak. Bo po prostu nie mogę się na tym skupić, nie mam na to zwyczajnie czasu. Ja naprawdę wieczorem już jestem padnięta, a rano zaczyna się kolejny bieg po coś z czymś, dla kogoś i tak dalej. A teraz dopiero się zacznie, jak będzie to pieczenie i gotowanie, lepienie. Uhu! I jeszcze jestem z małym dzieckiem, wiecie, z Ignacem po prostu da się wszystko zrobić, a z Łucją to to już jest taka, wiecie, naprawdę survival prawdziwy.
Dobra, panie, narzekam. A w hurtowni papierniczej, poza tym, że Łuśka dorwała się do jakiejś ulotki, oczywiście pani jej dała, bo Łucja jest rozbrajająca i wszystkie uśmiechem zaczarowała tam panie, więc ulotkę jakąś mam, nie wiadomo po co. Kupiłam, słuchajcie, jakie genialne rzeczy. Pierwszy raz takie coś widzę. Do przyklejenia i ja od razu widzę to, że użyję to po prostu do prezentów. Wiecie, o co chodzi. Cza- chciałabym same czarne. Niestety nie starczyło, było znaczy tylko jedno, więc musiałam dobrać te. Te się zleją z papierem, więc kombinuję, co tu wymyślić. Ja pakuję wszystko w szary papier, przewiążę wszystko czerwoną wstążką. Miało być tak bardzo prosto. No i właśnie na tych po prostu napiszę, no nie wiem, Beatka i tak dalej, dla kogo prezent, ale kupiłam też taki zeszyt papierów metalicznych, który wygląda tak. Przepięknie i pomyślałam, że wytnę po prostu czerwone prostokąciki, na których nakleję to. Wtedy będzie ładnie widoczne na tym szarym papierze po prostu, ale zobaczcie, jakie piękne kolory są. Piękna, może złote? No pokombinuję na pewno, zielony też jest śliczny. Zaraz Wam pokażę jeszcze. O, złoty jaki ładny. No, o, zielony. No, można pokombinować. Dodatkowo wzięliśmy dwa duże bloki, takie po prostu do, do rysowania, do pisania. No i to tyle. Ignacy już sobie tam lepi, co trzeba, potem idziemy się uczyć. Dzisiaj trochę mamy tej nauki, więc trochę spędzę czasu z dziećmi, no ale cóż, no i takie dni są, nie? No u mnie zawsze codziennie tak jest, tylko że raz mniej robimy, a raz więcej. No i dzisiaj nastał ten dzień, gdzie trzeba już naprawdę ostro popracować. Dobra, kochani, my widzimy się później. Jestem po treningu, ale Wam mówić o tym nie muszę. Powiem Wam, że już jestem wycierana trzydzieści razy, tylko makijaż z e, oczu, makijażu z oczu dzisiaj nie myłam. Robiłam kick fit, jeden z intensywniejszych treningów, czuję się fenomenalnie, no ale chce się dużo jeść, to trzeba ćwiczyć. Dobra, ja nie przedłużam, no tylko trzęsę jak zawsze i zawsze mówię, że nie przedłużam i zawsze mówię do później i zawsze mówię pa. Więc teraz nic nie powiem, po prostu uciekam pod prysznic.
Leci jak szalony. Ja przyszłam się z Wami już pożegnać, już jest wieczór. Zrobiłam Wam troszkę przebitek, jak poozdabiałam ciut, ciut dom. Jeszcze powiem Wam, pomarańczy nie wieszaliśmy, a bo chyba razem z igiełkami po prostu je powiesimy. Jestem po treningu, jestem po prysznicu, stąd też taki busz na głowie. Ja zawsze tak mam, po prostu same włosy sobie schną. Nigdy nie suszę ich suszarką. No i co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, na sam koniec pokażę Wam jeszcze otwarcie kalendarza standardowo, ale chcę Wam pokazać, jakie buciki kupiła moja mama, żeby Wam też pokazać, jakie są promocje teraz w H M stacjonarnie. To, co ostatnio mówiłam, naprawdę nie ma takich jeszcze na stronie, ale stacjonarnie są genialne. Zaraz zobaczycie, jakie urocze buty moja mama wzięła i za jaką cenę. Więc pokazuję Wam buty, potem otwarcie kalendarza, no i co? Będziemy się żegnać. Akurat ze sobą je tutaj niosłam, więc pokazuję Wam je w łazience. Są ocieplane buciki, takie adidaski, rozmiar dwadzieścia na dwadzieścia jeden. Nie patrzymy na mój odrost na paznokciach, już niedługo je zrobię. I patrzcie na cenę. dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z osiemdziesięciu złotych. Są prześliczne. Moja mama wie, że ja nie jestem miłośniczką różu, w sensie ubierania dziecka na róż od stóp do głów, ale te są właśnie idealne, przepięknie wkomponowany ten pudrowy róż, te złote akcenty, no są po prostu piękne, takie adidaski ocieplane, fantastyczne. Więc dziękujemy babciu, dziękujemy mamo jeszcze raz. Dobra, lecimy otwierać kalendarz. Ok, i nastał czas, otwieramy kalendarz, okienko numer dwadzieścia, ale malutko zostało pięć okienek. Nie, to jest dwadzieścia jeden, kochanie, popatrz dobrze. A ma być dwadzieścia, nie dwadzieścia jeden. dwadzieścia dwa, no to dwadzieścia, tak. Na sto procent będzie odżywka. Tak, odżywka. Szampon był taki, teraz... Ostatnio z tej serii był szampon, teraz mamy odżywkę do włosów, no więc no zobaczymy, jak działa, tak jak mówię, wiedziałam, że będzie odżywka, bo tutaj tak powtarzałem, jak jest szampon, to jest odżywka, więc mam zestaw, będę stosować, oczywiście zawsze to mówię i dawać Wam znać. Dobra, to tyle, pa!